Cześć, cześć, witajcie. Zapraszam na relację z kolejnej potyczki w Grand Arena Championships w Star Wars Galaxy of Heroes. Tym razem spotykam się z graczem Yer Erto, który to gracz na skład arenie używa Galactic Legend Rey. No, w tandemie jeszcze z generałem Skywalkerem na reliku. W każdym razie sama Rey jest na reliku siódmym, Poe Hero jest na reliku piątym, Finn Hero jest na reliku piątym, a generał Kenobi jest za dodatkowego, za tanka generalnie, który tutaj będzie wszystkie hity ściągać w razie potrzeby. Jeśli chodzi o flotę, no to widzimy, ma siedmiogwiazdkowego Malevolence. Statek Grievousa generalnie na arenie mi specjalnie problemu nie sprawia, ale wydaje mi się, że się nie przekonam co do przydatności floty tego gracza, a to dlatego, że Galactic Legend Rey poszła oczywiście do obrony, poszła do obrony przed polem właśnie przed statkami. I tak, poza Galactic Legend Rey, poza teamem z Galaktyczną Rey, z legendą Rey, mam jeszcze tutaj na relikach do cykania Darth Revena. Oczywiście HK-47, Bastila Shan Fallen, Malak i Sith Marauder, więc taki team potrafi naprawdę mocno uprzykrzyć życie, a na pewno RNG potrafi o to zadbać. Jeśli chodzi o trzeci team na tym polu, to są Night Sisterki z Nest, więc teoretycznie najłatwiejszy team z tego wszystkiego. Na dole z kolei czeka na mnie General Grevious na reliku poza droideką, znaczy wszystkie, w sensie wszystkie droidy poza droideką są na reliku, oraz General Skywalker na reliku siódmym, klony na relikach, z czego Fives na reliku siódmym i Rex na reliku siódmym. Najbardziej topowa obrona chyba, z jaką miałem do czynienia, znaczy z jaką mam do czynienia na chwilę obecną. W związku z czym plan działania wygląda tak, że go nie wyczyszczę prawdopodobnie. Nie ma sensu generalnie poświęcać topowych składów na to, żeby wyczyścić jeden skład z Galactic Rey. Postaram się jakoś wyczyścić pola dolne i jeden, dwa teamy z góry. No, nie da się tego ogarnąć, jeśli tak naprawdę nie ma się samemu legendy jakiejś, albo naprawdę dobrego, mocnego, topowego teamu z gasem, tak? No ja z gasem na chwilę obecną to jeszcze jestem, znaczy na etapie tego Grand Arena Championships jest siódma gwiazdka G12 bodajże, w związku z czym no, klony jeszcze 3 to są na G12, tylko 5 sam mam na reliku, więc nie ma tu specjalnie co się tam porywać na jakieś nieznane lądy.
W związku z czym plan działania na chwilę obecną będzie wyglądał tak, że na Skywalkera, na generała Skywalkera przewiduję arenowy team Padme, ewentualnie dobitka CLS-em jakimś. Mam nadzieję, że no, dobitki nie będzie, ale sam wiem z doświadczenia, z praktyki, jak to wygląda. Różnie to bywa. Jeśli chodzi o Grievousa, to ponieważ nie ma tutaj Wata i nie są to jakieś wysokie relikwie, to spróbujemy tutaj Jedi Knight Raven pod liderką normalnie Ravena. W związku z tym mam nadzieję, że jakoś sobie tutaj ułatwią życie. W sensie ja sobie ułatwiam to życie po to, żeby mieć do dyspozycji jeszcze na tylne pola teamy takie właśnie jak, czy też na to pole teamy takie jak Darth Revan, Padme, Traya i ktoś tam jeszcze by został, no Gaz z klonami, tak na G12 ewentualnie. W związku z czym zobaczymy, co tam jeszcze z tyłu siedzi. Jak siedzi coś super mocnego, to zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja, bo możliwe, że on też tak naprawdę mnie nie wyczyści i będą się liczyły punkty. Jeśli tam z tyłu wystawi faktycznie topowe teamy jeszcze kolejne, typu właśnie JKR, typu ewentualnie CLS, to on z kolei nie będzie miał siły przebicia, żeby się przez wszystko tam u mnie przebić. Nie będzie miał siły ofensywnej, ale zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Na chwilę obecną, jeśli tam z tyłu nie będzie nic super mocnego, to tutaj byłby przewidziany mirror match Darth Revan, czyli Darth Revan versus Darth Revan. Tutaj mam nadzieję, że pójdzie troszkę lepiej niż ostatnio. Na siostrzyczki z Nest, Gaz z klonami powinni sobie tutaj bez problemu poradzić. Nie ma tutaj Spiritki, jest za to Nest, niemniej generalnie nie jest to jakaś chyba super wypasiona Nest. Jest wprawdzie na Tenacity, ale nie jest zbyt szybka i anihilacja Rexa powinna tutaj sprawę załatwić. No to co? Zaczynamy rozgrywkę od dołu. Zaczniemy rozgrywkę od czegoś, co teoretycznie jest pewniejsze, czyli od Grievousa. Grievous versus Jedi. Grievous versus Jedi. O, tak, pod liderką Ravena. I oby się udało.
Grave danger you are.
Tak. O, B2 teraz wyjdzie. Fajnie. Tak. Na razie nie jest fajnie.
Tak. Cofamy. No warto by go w miarę szybko sprzątnąć. O, na przykład teraz. Spoko. Teraz co? Możemy tutaj się pobijać? Nie, staki na razie zredukujemy trochę. Z B1. Tak. Dobrze, na razie może Bastili coś damy. Jakiś stan. Dobrze. Staki redukujemy. Leczymy się. Redukujemy staki. No dobrze, powiedzmy, że dalej redukujemy staki. No, potrzebuję dostać tutaj marka od Ravena, tak? Byłoby miło, jakby teraz coś się tutaj pojawiło. I to tak w miarę już tak naprawdę. Serio? Jolly musiał dostać? Dobrze, jest Mark. Jest Mark, jest dobrze. Dobrze, mamy to. To teraz tak, jak najszybciej się pozbyć wszystkich, zwłaszcza droideki. O, może to nie będzie jednak takie proste. Dobrze, zrobimy sobie tak. Fajnie. Droideka stan. Fajnie. I co, regenerujemy Joliego może? Zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy zdążymy. Chyba nie zdążymy. Chyba nie zdążymy. No ale dobrze, walka poszła naraz. Dobrze, 59 banerków, chętnie przygarnę. Za Grievousa to jest naprawdę nieźle. Teraz druga najważniejsza walka. Znaczy to w sumie wszystkie walki są <laughs> najważniejsze, ale taka najtrudniejsza, tak? Czyli Skywalker, General Skywalker. Na Critical Damage, Critical Chance. 271 speeda. No ma jakiegoś tam kopa. Fives na offense zmodowany i na speeda nie ma dużo, niemniej oczywiście tutaj Rex będzie pomagać. Echo, Critical Damage, Critical Chance. Ok. Rex ma ile speeda? Chyba z 200, no 267, 270 myślałem, ale to już nie ma takiego znaczenia. Arc Trooper Speed i Critical Chance. No Arc Trooper dość żwawy. No to dobrze.
Padme. Padme versus... No Skywalkera generalnie nie chcę używać w tym teamie, z tego względu, że Skywalker przewidziany będzie na siostrzyczki, na Night Sisterki. W związku z czym tu idzie taki zwykły mój dotychczasowy team Padme z Ahsoką, z Artu. Zobaczymy. No grunt to zbić przynajmniej jednego, dwa klony, a później może jakoś się to wszystko dobije. Już nie jest zbyt fajnie. Na razie tu się nic dobrego nie dzieje specjalnie. Poza tym, że Kenobi jeszcze nie zszedł. Dobrze, damy Tanta na Kenobiego. Tak. Znaczy damy... Schowamy się pod Kenobi, chciałem powiedzieć. Zostawcie Kenobiego. On ma przeżyć jak najwięcej. Nie, nie siądzie. Jeszcze nie siądzie, ale już dużo nie brakuje. Jeszcze chwila. Oj, no tak, i zmarnowany hit. Gdzie jest Fives? Fives jest tutaj, dobrze. Nie ma Fivesa. Rex jest tutaj. Nie jest dobrze. Echo, echo. Dobrze, nie ma echo. Tak. Nie ma Rexa. Tak. I może tak. I został sam tam. Sam Skywalker. No tak. Czyli dobitka CLS-em generalnie. Dobitka CLS-em, ale tak to jest z takim teamem. Generalnie cel został osiągnięty. Kilka klonów udało się zbić. Teraz dobitka Skywalkera. Dobitka Skywalkera. No miśkami się tutaj nie będziemy specjalnie bawić. Gdzie jest ten CLS w Undersize? Tak, CLS w Undersize. Miał być stan.
Stan. I dalej stana nie było? Serio? Powinien tam dwa stany wpaść. Ale oczywiście coś się stało się i tych stanów nie było. Dobrze, z tyłu spodziewam się kogo? Geonosian i Newta. Ewentualnie Geonosian i Old Republic. Oj, oj, oj. Geonozjanie niestety tutaj w ogóle ich nie ma, więc dużo wziął też mimo wszystko do ataku. No to tak, na First Orderów Rey Jedi Training, na Old Republic moi Geonozjanie, a na górze zaraz się okaże. Dobrze, na First Orderów Rey Jedi Training, Rey Jedi Training, jedziemy. Cofamy Unmaska. Teraz może cofniemy. No to jest klasyczny Kylo Ren, dość słaby się wydaje. Wręcz bardzo słaby. Trudno, zdarza się. Na szczęście był... Oj, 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 oj. Trochę to groźnie wygląda. Tak. Zostawcie mojego troopersa. Tak. Stan. No to chociaż Daze. Dobrze, może być i Daze. I tak. Ale trochę banerów tutaj ukradli. Muszę się w miarę podregenerować, a nie wiem, czy zdążę. Basic. Cofamy. No, chyba nie zdążę. Tia. Banerek uciekł, ale nie wiem, czy to akurat jest aż tak istotne w tym przypadku, skoro zostawi sobie jednak jakieś tam teamy w miarę mocne do ataku. Na Old Republic idą Geonozjanie. Tak. Najnudniejsza walka, aczkolwiek nie powinna trwać długo, bo to są Old Republic, znaczy tuny Old Republic są na G11, więc teoretycznie nie powinno to trwać zbyt długo. Dobrze. Basic tutaj. Teraz nad Canderusem trzeba popracować, żeby się nie rozbrykał chłopak. No, ability block nie weszło niestety. Fajnie.
Tak. Przydałoby się podleczyć, prawda? Ale jeszcze nie mogę. Big hit. Dziękujemy. Damy ci blinda. Albo i nie. Basic. Basic. I auto. Dobrze, tu przynajmniej jakieś tam normalne banerki weszły. Dobrze. Teraz tak, teraz zostały teamy topowe, że tak powiem, jeżeli o to chodzi. Czyli tak, Darth Revan, co mi jeszcze zostało? Traya, Darth Revan, Padme, znaczy tfu, nie Padme, Traya, Darth Revan, Skywalker. Skywalker jest przewidziany tutaj z klonami. Skywalker z klonami. Gdzie on jest? Jest, tak. Skywalker z klonami. Jest tutaj przewidziany.
What you're about to see is top secret. Do not tell my mother.
Na siostrzyczki, na Nest. No, Asaszka pierwsza się ruszyła tutaj z jakiegoś powodu. Ok. Zrobimy tak i tak. No. Tak może. Talzinkę. Może i Talzinkę. Tak i tak. Dobrze, już nie ma Talzinki. Dobrze, teraz bym się chciał pozbyć Daki, żeby nie było stunów zbyt dużo. Oj. A może i Asaszki od razu się pozbędę. Tak. Fajnie. Już nie ma Daki, spoko. To teraz popracujemy trochę nad zombiaczką, żeby mieć zaraz anihilację u psorka. I tak to miało wyglądać. No dobrze, spodziewałem się, że jeszcze trochę Nest się tutaj utrzyma, niemniej walka zakończona.
Okay.
Teraz tak, zostało mi z takich mocnych teamów, no to tylko Darth Revan tak naprawdę i Traya. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak to wygląda atak przeciwnika. No jakąś perypetię miał z Bounty Hunters, tutaj wolał nie ryzykować, niemniej no nie spodziewam się, że tego nie wyczyści, no. Zostawi sobie Geonozja na atak, zostawi sobie Newta też na atak. Więc on jakiś tam jeszcze arsenał ma na atak. Dobrze, Darth Revan. Darth Revan Mirror Match. Może tym razem jakoś pójdzie rozgrywka normalnie. Dobrze, jedziemy.
Yeah, that's a good one. Let's dance.
Teoretycznie moja Bastila jest szybsza. Tak, o oczko. Tak. Sprzątamy Bastillę. Teraz zajmiemy się Marauderem chyba. Powiedzmy, że Mark tutaj nie jest zły. Zwłaszcza jeśli Marauder zniknął. Dobrze. No i jeszcze damager główny, znaczy drugi damager główny to HK. Spoko, mamy cię. I Malak. Tak. No i chyba koniec. Dobrze, tutaj Mirror Rush poszedł normalnie. Nic się złego nie wydarzyło. No i została legenda Rey, na którą chyba niespecjalnie już nie mam do ataku. W sensie mam Imperium z Gatem, mogę ewentualnie Triumph z Gatem spróbować. I z Watem na przykład jeszcze, tak. Niemniej tu takich damagerskich teamów już nie mam. Z takich tunów, które zadają jakiś damage, to została chyba tylko Wampa. No chyba tylko Wampa. Jedyne co mogę spróbować, no to właśnie chyba kombinacja Trai jakaś. Traya ma strzałkę Critical Avoidance, Sion ma Critical Avoidance, może przeżyją. Zaraz spróbujemy. Albo z Palpatinem, może jakieś stany wejdą przypadkiem, albo co. No i ciężko tutaj może być, coś czuję. Bo tak, jakbym wziął Traję, to miałbym tam jeszcze oczywiście Nihilusa, ale muszę też wziąć...
Z Palpatinem może Nihilus szybciej się naładuje, ale to też z kolei nie ma sensu, bo będą mieli damage immunity przez jakiś czas, jak pierwszym razem ich health spadnie poniżej 50 czy 60%. Zobaczymy, jakby wyglądał taki team Empire z Gatem, coś takiego. Ale nie ma tanka. Nie ma tanka generalnie. Musiałem tutaj użyć Nihilusa. Nihilus, znaczy Sion musiałby być na pewno. Gdyby to był Nihilus, to z kolei nie mam żadnego tanka poza Sionem. A potrzebowałbym też Wata, żeby się ruszyć przed przeciwnikiem. Więc tu musiałby być jakiś team kombinowany jednak. To może jednak nie Empire, tylko jednak Traya z Watem. Może Traya z Watem jednak. Traya. Dobrze, damy tak, ustawimy tak, jak powinno być. Powiedzmy Traya. Gat, Sion, Nihilus, do tego Wat. Nie będzie tam niestety stanów, ale będzie przynajmniej Fracture na Rey, jeśli coś się cokolwiek w ogóle uda. Bo tak, ja będę musiał nadać specjalnego skilla. Czyli na Siona to pewnie pójdzie. No dobrze. Jedyna koncepcja, jaką na razie sobie mogę spróbować, przyznam szczerze, że z Galactic Rey nie walczyłem, natomiast no, Palpatine jest tylko G12, więc on za szybko po prostu zejdzie. Tam jest bardzo szybka Rey, więc najpierw tam się ruszy Rey, później się ruszy Finn, a później chyba dopiero mój Throne. Tak mi się wydaje. Znaczy w sensie najpierw się ruszył Wat Tambor, później Rey, później Finn, później mój Throne. Teoretycznie. Praktycznie zaraz się okaże, bo przyznam się, że pierwsza potyczka z Galaktyczną Rey, a innych teamów, no poza takim średnim Empire to niestety nie mam. To nie będzie nic innego.
This is gonna work, Steve.
I know it is. Because I don't know what I'm gonna do if it doesn't.
Tak. To idzie na Siona. Tak, Rey, teraz Finn. Myślałem, że mój tron się zdąży ruszyć, niemniej tutaj aż takie piękne to nie było. No tak, to by było na tyle. Dostaw character to może damy na Nihilusa. Tak. Biedny Sion. <laughs> Nieźle. Nieźle. Damy tutaj izolację na Poe Damerona. To wiele już nie da. Wiele to nie da. Generalnie tron się w ogóle nie ruszył, więc pomysł chybiony z tronem był. I to by było chyba na tyle. Aczkolwiek, o, widzę, że Health Race zszedł do 60, do 50%, tak? Troszkę poniżej 50%. Więc tutaj nic więcej się już raczej nie wskóra. Jedyne, co mogę jeszcze spróbować, to właśnie Palpatine, Vader, nie wiem, C3PO, tak, bardzo fajnie to wygląda. C3PO, Wampa i może jeszcze, kto jeszcze może? Może jeszcze IPD. Pewnie nie przeżyje nawet tury, ale może coś takiego. Zobaczymy. Biedny Palpatine nawet się nie ruszy. <laughs> O, patrzcie, mogę się ruszyć. Coś się mogę ruszyć. Niesamowite. Ability block? Oczywiście nie. Wow. No nie chcę, żeby Dameron zatantował. Serio? Serio? Mass Days. I po Vaderze. I po Vaderze, tak. I po IPD.
No. No czemu nie było kontry? Serio? To kontra miała być. No z legendą Rey generalnie styczności nie miałem, ale też nie mam specjalnie czymś tego ściągać już niestety. Musiałem wybrać między punktami, między rzeczywistymi punktami, a tymi, które potencjalnie mógłbym zdobyć, kiedy walczyłbym z galaktyczną Rey. No tu już nic raczej nie ma czym ugrać, tu już tylko będę sobie nabijał na liczniku przeciwnika, ile razy dany team, ten Galactic Team wytrzymał. A to chyba już specjalnie nie ma sensu. No cóż, no i to chyba było koniec rozgrywki na razie. Zobaczymy, czy przeciwnik zaatakuje, czy faktycznie no podejrzewam, że zaatakuje i że pójdzie mu jednak lepiej, bo ma jeszcze parę teamów dobrych zostawionych do ataku, tylko zobaczymy, z jaką skutecznością mu się to uda. No, wychodzę do założenia, że jak ktoś wystawi faktycznie Galactic Legend tu na Galactic Legend Team w obronie, właśnie pokroju Rey, no to już na dzień dobry wymusza to kompletnie inną taktykę, zwłaszcza jak ktoś sam nie ma legendy, jak ktoś nie ma wyrelikowanego teamu z gasem, no to jest problem właśnie taki jak tutaj u mnie. Póki co dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wasza rozgrywka poszła trochę lepiej, że ewentualnie nie trafiacie na ludzi z Galactic Legends Teamami. I co, no trzymajcie się, pozdrawiam i niech moc będzie z wami mimo wszystko.